Pourquoi tu m'appelles le coq alors que je m'appelle omelette? Pourquoi tu m'appelles au bois alors que je m'appelle trompette? Pourquoi tu m'appelles donjon alors que j'ai une petite quiquette? Pourquoi tu m'appelles képi alors que je m'appelle casquette?
Myślisz, że ja chcę być z tobą tylko dla twoich pieniędzy, tak? No mylisz się. No. No.
A gdybym cię poprosił? A? A gdybym cię poprosił, abyś pomógł mi w walce? Pomyślałbyś, że potrzebuję twoich pieniędzy na picie, tak? Na picie. Obejrzyj się.
Niech pan spojrzy na ścianę. Po jednej stronie ma pan metropolię, a po drugiej prowincję. A z tej drugiej strony jest bardzo spokojnie. Jest tu nadzwyczaj spokojnie, jak na cmentarzu.
No i znowu mam tego dosyć. Duszę się, proszę pana, duszę się i odchodzę i powracam, i odchodzę i powracam. No ja jestem wariatka. Taka trochę zwariowana. Nie zanadto, ale muszę uważać. No, musi być umiar w szaleństwie.
Kiedy się wścieka, tłucze talerze. Kiedy wpada w swoją wariacką wesołość, tłucze je także, żeby wprawić ją w jeszcze lepszy nastrój. Pan myśli, że ja powinienem ją leczyć? No tak, ja też o tym myślałem. Byliśmy u kilku lekarzy, a jeden z nich nie wytrzymał. Popełnił samobójstwo, bo rzuciła mu się na szyję. Zaraził się jej szaleństwem, a przecież sam miał leczyć wariatów.
Starałem się pozbawić wszelkich złudzeń, bo złudzenia to też pragnienia. Pragnienie poznania Pana to też pragnienie, chociaż niezdrowe, bo poznawszy Pana nie będziesz chciał już Pana poznać. Więc jeszcze raz powtarzam, czy Pan nie sądzi, że żyjemy w piekle? Że piekło jest tutaj!
Czy sądzi pani, że to wszystko będzie trwać tak w nieskończoność? Czy myśli pani, że to może się zawalić, runąć lada moment?
Jak to? Zawalić?
Tak, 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 proszę pani. Tak, zawalić. Czy... Czy widzi pani, jak idą ulicą? Dziwne to. Motory! Motory!
Wracam z walki, jest mi gorąco!
Na dobre? Co? Nie przesadzać!
Co?
Co? Co?
Świnia!
Świnia! Świnia!
Czy ktoś pana kochał?
Matka?
No ale potem... Czy pan nie wie, co to jest? Ludzie są tam szczęśliwi. A wiesz dlaczego? Bo mają serca przepełnione miłością. Ja wiem, wydaje się, że to głupie, ale, ale są serca przepełnione miłością. Ja wiem o tym naprawdę. Powtarzam ci, to wszystko jest w mojej głowie. Wszyscy się kochają, a ponieważ się kochają, nie strzelają.
<laughs> To za fantastyczny burdel!
S'è fatta mezzanotte, ma notte scura scura. S'è fatta mezzanotte, dorme la luna. S'è fatta mezzanotte, ma era in pieno giorno. Di colpo mi si è spenta la luce intorno. S'è fatta mezzanotte ed io non so il perché.